Na terenie Bielawy działają trzy inkubatory przedsiębiorczości ukierunkowane na różne typy działalności gospodarczej. Układ pomieszczeń we wszystkich budynkach pozwala na wygodną pracę indywidualną i zespołową, a preferencyjne stawki wynajmu pomieszczeń zapewniają łatwiejszy start nowym przedsiębiorcom.
Jak sama nazwa inkubator wskazuje, ideą inkubatorów jest stworzenie cieplarnianych warunków do zalęgania się, czyli tworzenia i rozwoju mikro, małych podmiotów gospodarczych w pierwszej fazie ich życia na rynku. Na czym polegają te cieplarniane warunki? Otóż lokal jest przede wszystkim przygotowany do zasiedlenia od razu. W zasadzie wystarczy mieć swoje meble i pomysł na biznes i można tutaj już zaczynać prowadzenie działalności. Jest prowadzone wspólne biuro, biuro zarządzane przez Bielawską Agencję Rozwoju Lokalnego, która jest instytucją otoczenia biznesu, posiadającą wykwalifikowanych pracowników w zakresie takiego podstawowego doradztwa, jeśli chodzi o właśnie pierwsze kroki w przedsiębiorczości. Poza tym jest preferencyjny system naliczania czynszów. Firmy, które uruchomiły swoją działalność, przez pierwsze 12 miesięcy płacą zaledwie 1/4 czynszu w inkubatorach. W drugim roku ten czynsz jest podnoszony do 50%, w trzecim 75%. I założenie jest takie, że ta inkubacja właśnie jest przez okres 3 lat. W czwartym roku czynsz już dochodzi do poziomu 100% wartości, więc można przez 3 lata mieć cieplarniane warunki też jeśli chodzi o wynajem pomieszczeń. No i przede wszystkim obecność w inkubatorze daje możliwość też współpracy i sieciowania biznesów, bo wyzwala się tak zwany efekt synergii. Jeżeli jest dwóch przedsiębiorców obok siebie, być może nawet na przerwie kawowej, na przerwie śniadaniowej wymyślą coś konstruktywnego, coś, co będą mogli zrobić wspólnie. No i temu właśnie służą takie inkubatory. I o ile tutaj jesteśmy w Bielawskim Inkubatorze Przedsiębiorczości, jest to pierwszy obiekt tego typu w Bielawie oddany, to tutaj nie ma dedykowanej kategorii czy rodzaju biznesu. Co istotne, w inkubatorach funkcjonują podmioty, które po tym okresie inkubacji 2, 3, 4 lat wyfruwają z inkubatora, zwalniają powierzchnię i w to miejsce mogą wchodzić nowe pomysły, nowe projekty biznesowe. Na ten moment właśnie w Bielawskim Inkubatorze są wolne przestrzenie, jest kilka wolnych lokali, więc ludzi z pomysłem, ludzi kreatywnych zachęcamy tutaj do kontaktu czy z biurem inkubatora, czy z Bielawską Agencją Rozwoju Lokalnego. Celem podpisania umowy, powierzchnie są od 20-30 metrów, 50 i 100, więc każda przestrzeń jest możliwa. Natomiast dwa pozostałe inkubatory są już bardzo takie ukierunkowane sektorowo, bo mamy Dolnośląski Inkubator Art Przedsiębiorczości i Dolnośląski Inkubator Przedsiębiorczości ICT, czyli takiej bardzo innowacyjnej, bardzo takiej współczesnej, związanej z multimediami, z informatyką, z telekomunikacją.
Od 2015 roku Prowadzę działalność gospodarczą w Bielawskim Inkubatorze Przedsiębiorczości, wynajmując tenże lokal. Wydaje mi się, że jak najbardziej, szczególnie dla osób, które rozpoczynają swoją działalność gospodarczą, jest to świetne miejsce z uwagi na preferencyjne warunki, które są w okresie bodajże 2 lat. Także uważam, że szczególnie dla osób, które właśnie zaczynają działalność gospodarczą, które zmagają się z wysokimi kosztami prowadzenia działalności gospodarczej, jakiekolwiek stawki preferencyjne, które inkubator zapewnia, jest na pewno generalnie istotne przy podjęciu decyzji co do rozpoczęcia właśnie w tym miejscu prowadzenia swojej działalności gospodarczej. Fakt, że jestem tutaj już od 2015 roku, wskazuje, że nie mam jakichkolwiek zastrzeżeń co do współpracy w Bielawskim Inkubatorze. Aktualnie rzeczywiście nie rozważam zakupu swojego lokalu. W związku z tym uważam, że warunki, które zapewnia mi Bielawski Inkubator, są w tym momencie właściwe. Tak zarówno dla mnie, jak i dla osób, które już przez jakiś dłuższy czas prowadzą swoją działalność gospodarczą.
Po mojej prawej stronie znajduje się Dolnośląski Inkubator Art Przedsiębiorczości, który tak naprawdę mieści się w dwóch budynkach, bo budynek po lewej stronie Teatru Robotniczego również pełni rolę inkubatora w sektorze właśnie kreatywnym. I ideą tego obiektu jest stwarzanie warunków do rozwoju biznesów właśnie takich artystycznych, kreatywnych, nauka tańca, nauka śpiewu, nauka gry na instrumentach i tego typu przedsiębiorstwa, właśnie mikropodmioty znajdują się tutaj. Co istotne, opłacając czynsz, tak jak powiedziałem, na warunkach preferencyjnych w pierwszym okresie funkcjonowania, a później już taki na warunkach komercyjnych, utrzymują ten obiekt. Mało tego, firma zarządzająca, czyli Bielawska Agencja Rozwoju Lokalnego, płaci do gminy podatki od tej nieruchomości, a oprócz tego wypracowuje niewielką nadwyżkę finansową, co powoduje, że te budynki tak naprawdę samo finansują się, a jednocześnie stwarzają te dobre warunki do rozwoju. Tu trzeba przypomnieć, że Art Inkubator dysponuje pomieszczeniami takimi dedykowanymi jak studio nagrań, jak pracownia ceramiki, są też sale konferencyjne i szereg innych pomieszczeń takich już kwalifikowanych, jakby nawet samo kino, sala multimedialna, art cafe, które powodują, że łatwiej jest tutaj ten biznes zaczynać.
Jest to fajne miejsce do rozwoju, zwłaszcza że w tej części inkubatora jest dużo grup artystycznych, więc jakby one też mogą ze sobą współpracować. Fajnie, że są gotowe pomieszczenia, które można już zaadaptować do swojej pracy. Stwarza to wiele możliwości, ponieważ raz, że czynsz, a dwa też warunki takie, w których jest i ciepło, i jest klimatyzacja, czyli takie warunki do pracy, które nie przeszkadzają w ciągu kolejnych pór roku, a wręcz odwrotnie wspomagają tą pracę twórczą, pomagają w rozwoju każdej z firm.
Natomiast drugi budynek właśnie inkubatora ICT jest ukierunkowany na sektor telekomunikacyjny. No i tutaj w dużej mierze on już jest zajęty w całości praktycznie I to są podmioty, które mają w ramach swoich PKD tak zwanych właśnie działania związane z wymiarem 3D, z telekomunikacją, z teleinformatyką, z monitoringiem, z tego typu rzeczami właśnie, które się wiążą z telekomunikacją szeroko rozumianą. I tak jak powiedzieliśmy, częścią wspólną tych obiektów jest to, że inkubują przedsiębiorczość, ale też jest bardzo istotnym elementem, że te obiekty wszystkie są dostosowane do potrzeb osób niepełnosprawnych. Oznacza to, że dostęp do nich jest bez barier architektonicznych, parkingi są odpowiednio wyprowadzone tak, żeby do budynku można było wejść bez barier, a w samych budynkach są windy osobowe, które powodują, że na każdą kondygnację osoba, nawet poruszająca się na wózku, ma szansę dotrzeć i prowadzić swój biznes, czy też być klientem przedsiębiorcy, który ten biznes prowadzi. Istotnym też elementem takim wspólnym dla tych obiektów jest wspólne zaplecze sanitarno-kuchenne, które powoduje, że przedsiębiorcy w ramach dzierżawionej powierzchni nie muszą wydzielać sobie kącika kuchennego tak zwanego na to, żeby sobie zaparzyć herbatę czy przyrządzić śniadanie, bo to jest w ramach części wspólnych. To jest też miejsce spotkań takich, nazwijmy to biznesowych, gdzie w luźnej atmosferze można sobie pewne takie pomysły kreatywne zawiązywać. No ale przede wszystkim jest funkcjonalne i pozwala przedsiębiorcom obniżać koszty funkcjonowania.
Budynek spotyka się także z pozytywnym odbiorem przez klientów. Atmosfera panująca w budynku jest bardzo przyjazna. Jest tutaj wielu młodych ludzi, wielu młodych przedsiębiorców. Zawsze można poprosić kogoś o poradę i myślę, że wspieramy się tutaj wzajemnie.
Przypominamy, że Bielawski Inkubator Przedsiębiorczości znajduje się przy ulicy Wolności 24, a pozostałe dwa przy ulicy Piastowskiej 19.